Mówcy motywacyjni, program English Teaching, Magdalena Drzewiecka, witam serdecznie. Good morning, good afternoon, good evening. <laughs> Mamy bowiem nadzieję na kontakt z Państwem 24 godziny na dobę. Ostatnio zadano mi pytanie, no i to nie raz, związane z obecną sytuacją, teraz ogólnoświatową, nie tylko w Polsce, sytuacją związaną z pandemią, z koronawirusem i z tym, że polskie szkoły zostały zamknięte i nastąpiło nauczanie zdalne, nauczanie online. Pytania, jakie się pojawiają, jak sobie radzimy w tej sytuacji, jak sobie radzą nauczyciele, jak sobie radzą uczniowie, no i też jak radzą sobie rodzice naszych uczniów. Te pytania od razu zapaliły taką lampkę w mojej głowie, może to troszeczkę takie skrzywienie zawodowe, ale będąc nauczycielką w liceum i mając pod opieką maturzystów tegorocznych, to pomyślałam sobie takie pytanie, od razu pomyślałam sobie, aha, rozprawka. Postanowiłam zatem odpowiedzieć tutaj na to pytanie, łącząc, jak w reklamach, dwa w jednym, czyli połączę odpowiedź z umiejętnością pisania rozprawki, tak żeby mogli i skorzystać nauczyciele, i uczniowie. Pewnie tego zadania nie zaliczę, tak sobie myślę, ponieważ limit słów na rozprawce jest 250, a ja pewnie ten limit, tak zakładam, przekroczę. Także zapraszam serdecznie na rozprawkę. Paragraf pierwszy. Krótki, zwięzły. Piszemy na temat, stawiamy tezę. Teza, czyli to, o czym będziemy pisać w naszym wypracowaniu, w naszej rozprawce. Moja teza brzmi: szkoły w Polsce, nauczyciele, uczniowie w obliczu ogólnopolskiej pandemii koronawirusa stanęły w obliczu ogromnego wyzwania, mianowicie zdalnego nauczania, nauczania online. Jak sobie radzą z tą sytuacją, jakie są plusy i minusy tej sytuacji?
I tu zauważę, że plusy i minusy. Musi być to zawarte w tym pierwszym paragrafie. Te plusy i minusy możemy przedstawić w różnoraki sposób. Mówię tutaj o języku angielskim. Możemy powiedzieć advantages, disadvantages, drawbacks and profits, minuses, pluses, good sides, bad sides. Tego jest sporo, ale to zdanie powinno być w tym pierwszym paragrafie zawarte. Tu taka mała dygresja. Nauczyciele powinni oczywiście szukać zawsze i we wszystkim pozytywów, być optymistycznie nastawieni do każdej trudnej sytuacji. Oczywiście zakładamy, że zdalne nauczanie, nauczanie online ma oczywiście same plusy. I jak powiedział klasyk, te plusy, część z tych plusów to plusy dodatnie, a część z tych plusów to plusy ujemne. Tak, przejdźmy jednak do naszej rozprawki i zajmijmy się tym paragrafem drugim, który przedstawi argumenty za zdalnym nauczaniem. Paragraf drugi, czyli paragraf, jak widać, po jasnej stronie mocy, jasny, przyjemny, czyli argumenty za. Argumenty za, tutaj proponuję nie zapomnieć o tym, żeby wprowadzając kolejny argument, takich argumentów powinno być w tym paragrafie drugim 3, ja tutaj okej, też pewnie nie zaliczę przez to, ale tych argumentów podam dużo więcej, a każdy będzie mógł sobie wybrać tych argumentów, na przykład właśnie te trzy, które do niego najbardziej przemówią. Pamiętajcie też, żeby wprowadzając argumenty, podpierać się takimi angielskimi słowami, zwrotami typu, jak zaczynamy na przykład on the one hand, moreover, first, secondly, potem przy wprowadzeniu kolejnego argumentu what's more i tak dalej, i tak dalej. To jest dosyć ważne, czyli wprowadzamy argument i go rozwijamy. Dla mnie takim najważniejszym argumentem przemawiającym na korzyść nauczania zdalnego, nauczania online jest przede wszystkim no, dostęp do nowej technologii i ten progres, który nauczyciel wykonał, jeżeli chodzi o tą technologię. Tu nauczyliśmy się no, nie tylko obsługi komputera, ale obsługi różnych programów, które w tej chwili zgłębiamy, których szukamy i które stosujemy w nauce z uczniem. Staliśmy się takimi trochę, bym powiedziała, informatykami. Odciążymy może tutaj troszkę nasze koleżanki i kolegów, jeżeli będziemy mieli jakiś problem natury takiej technicznej. Idziemy z duchem czasu i to jest bardzo ważne. Ta nowa technologia nam daje wiele możliwości. Ja myślę, że dzięki temu lekcje będą różnorodne i to Nie teraz tylko, ale w tym nauczaniu online, ale w przyszłości, jak pójdziemy do szkoły, to lekcje już, znaczy ja mam nadzieję, że one też takie nie były, ale lekcje będą na pewno nie tylko z podręcznikiem, ale właśnie z tymi będą to lekcje multimedialne. Także na to liczę. Jeżeli chodzi o kolejny taki argument, to na pewno poznanie tych nowych aplikacji, dostęp do różnych platform, jak, nie wiem, Microsoft Office, Zoom, co my tam jeszcze mamy, Teams, Classroom, Librus, który też jest platformą, z której korzystamy, także różne aplikacje, które stosujemy, Kahoot, Quizlety, Quizizz, gdzie możemy uczniów testować. Także wiele, wiele różnych metod i sposobów nauczania. Kolejny taki bardzo ważny argument to jest na pewno kontakt z uczniem. Mamy go, prawda? Mimo że nie widzimy go tak jakby no face to face na żywo, to mamy ten kontakt z uczniem, to jest bardzo ważne. Uczniowie mogą z nami kontaktować się tutaj indywidualnie, mogą poruszać z nami, zwracać się do nas z problemami nie tylko edukacyjnymi, ale też swoimi prywatnymi. Często jest łatwiej uczniowi w ten sposób porozmawiać. On wie, że jest sam na sam z nauczycielem, nie jesteśmy w szkole, gdzie tam ktoś może wejść, nam przeszkodzić. Także ten kontakt z uczniem jest ważny. Uczeń też świetnie sobie radzi z tą nową technologią. To jest ta Generation Z, troszeczkę inna od nas nauczycieli. I oni często nam pomagają w obsłudze na przykład komputera, gdzieś nam się coś zatnie. Ja bardzo często pytam swoim uczniom, jak coś mi się dzieje, panikuję, to mam takich komputerowców, informatyków w klasach i oni pomagają. To wiecie Państwo, to stwarza taki fajny komfort pracy właśnie między uczniem a nauczycielem. Pracujemy szybciej i efektywniej. A mówiąc o tym komforcie, to tak sobie myślę, że kolejnym takim argumentem za jest na pewno ten komfort pracy. Możemy sobie wypić kawę, herbatę, mówię też o uczniach oczywiście, nawet możemy zjeść śniadanie, jeżeli lekcja zaczęła się wcześniej, a gdzieś tam zaspaliśmy. Także jest ten komfort pracy, jest przez to taka domowa trochę atmosfera, no i też czujemy się bezpiecznie, bo jesteśmy u siebie w domu, a bezpiecznie też czujemy się, myślę, ze względu na tego wirusa. Jesteśmy w domu, jesteśmy gdzieś odizolowani i nie mamy kontaktu z tym wirusem. Także bezpieczeństwo i komfort tej pracy w domu.
Tutaj zapomniałam dodać jeszcze właśnie takie tempo pracy swoje, tak? Możemy sobie tą pracę rozplanować, mamy cały dzień i tak z niego praktycznie nie wychodzimy, więc każdy ma jakieś własne swoje tempo pracy. I kolejny argument za, to jest na pewno współpraca nauczycieli. Na Messengerze tworzą się różne grupy, grupy wsparcia, gdzie nauczyciele wymieniają się ze sobą doświadczeniami, przekazują najnowsze jakieś tam rzeczy, właśnie te, o których wspomniałam wcześniej, aplikacje, możliwości, jak uczyć, żeby było efektywnie. To jest ciekawe. Ja na przykład mogę powiedzieć tutaj z własnego doświadczenia, mam dwie takie grupy, grupa szkolna, moja licealna, a także grupa ambasadorów English Teaching właśnie, gdzie współpracujemy, gdzie raz na miesiąc odbywamy takie wewnętrzne szkolenia i wymieniamy się tymi doświadczeniami. Także to jest też ogromnym, ogromnym plusem. Tak, jeszcze z takich plusów, myślę, jest to inwestycja, no nie tylko w siebie, ale właśnie w sprzęt. Trochę się to wiąże z finansami i tutaj nauczyciel no sam musi tak podjąć to wyzwanie i zakupić sobie na przykład nowy sprzęt. Kupujemy nowe laptopy, kamerki, słuchawki, kupujemy też nie tylko sprzęt, ale właśnie jakieś oprogramowanie. Takich nowości jest, teraz się okazuje na rynku bardzo dużo, na przykład skaner, mobilny, też bardzo przydatny w pracy nauczyciela. To wszystko kupujemy, przydaje nam się to teraz, ale mam nadzieję też właśnie, że dzięki temu przyda nam się też w przyszłości. I co jeszcze? No, tak, zdarzyła mi się taka sytuacja, rozmawiając z uczniami i to jest taki kolejny, ostatni, myślę, plus, który chciałabym przedstawić tego nauczania online, że doceniamy to chodzenie do szkoły. Doceniamy, znaczy jest fajnie, ale tak może było fajnie przez tydzień, potem już to już jest taka ciężka praca, to nauczanie online i wszyscy no, chcielibyśmy wrócić do tej szkoły. Mieliśmy niedawno Dzień Wagarowicza i to było takie miłe, sympatyczne ze strony uczniów, jak zapytałam, no jak tam, poszlibyście na wagary? Oni powiedzieli tak, bardzo chętnie, ale tym razem poszlibyśmy na wagary do szkoły. Także tak wygląda paragraf drugi. Oczywiście za dużo ja tutaj podałam tych argumentów za. Każdy z Was sobie wybierze trzy i takie argumenty przedstawi w swoim drugim paragrafie. Paragraf trzeci.
Ciemna strona mocy, czyli argumenty przeciw, czyli minusy zdalnego nauczania, minusy nauczania online. Pamiętajmy znowu, żeby w paragrafie trzecim stosować również zwroty typowe dla przedstawiania kontrargumentów, czyli na przykład on the other hand. I znowu możemy powtarzać next, finally, secondly, czyli kolejny paragraf wprowadzamy i znowu nie więcej niż trzy argumenty. Ja znowu się wyłamię i powiem tych argumentów przeciw więcej, a Wy sobie wybierzecie te dwa bądź trzy najciekawsze, najbardziej do Was przemawiające. Takim argumentem przeciw jest na pewno brak właśnie kontaktu z uczniem, tego realnego kontaktu z uczniem face to face. To jest nam bardzo potrzebne. My, szczególnie małe dzieci, potrzebują dotknąć, potrzebują zobaczyć, czasami nawet posmakować, tak? Tutaj dochodzi w tym nauczaniu mimika, gesty. Jak wiemy, nie wszyscy uczniowie, a szczególnie ci starsi, włączają kamerki w tym nauczaniu online. Oj, bardzo rzadko, tak? Także oni tutaj ten wstyd jednak trochę wygrywa i nie widzimy tych twarzy, więc ta mimika, gesty gdzieś schodzą na drugi plan, a te emocje właśnie wyrażane poprzez to są bardzo ważne, tak? Taka reakcja, interakcja. Też właśnie fajnie na lekcjach jest tak, że wszyscy mówią razem. To czasami jest problemem dla nauczyciela, przepraszam, ale co, radzimy sobie z tym, jest to sytuacja naturalna. W internecie każdy mówi pojedynczo, nie ma tutaj możliwości zakrzykiwania się. Kolejnym minusem jest na pewno brak czasami sprzętu, brak komputera, nawet telefonu, a też brak dostępu do internetu. I tutaj mówię już nie tylko o nauczycielach, którzy, no, tak jak wcześniej powiedziałam, sobie radzą i inwestują, to tutaj już mamy sytuację gorszą, jeżeli uczniowie tego nie mają, tak? Nie możemy uczniowi narzucić, prawda, żeby zakupił sobie sprzęt czy internet. Także tutaj jest to na pewno dużym minusem. Powiedziałam wcześniej o małych dzieciach i tutaj to nauczanie online jest na pewno problematyczne dla takich dzieci klas 1-3, gdzie dzieci zaczynają się uczyć pisać, czytać, tak? Tutaj ogromna rola rodziców i rodzice bardzo mocno tutaj pomagają swoim dzieciom nie tylko w obsłudze komputera, ale też no, w pracy z tym dzieckiem, czyli w tym pisaniu. A wiemy też, że rodzice no, mają też swoją pracę w domu, często pracują w domu zdalnie, często potrzeba tych komputerów więcej właśnie przez to, jeżeli jest większa liczba dzieci w domu. No tutaj z tym problemem trzeba się naprawdę borykać. Też ruch. Dzieci potrzebują ruchu, dlatego też w szkołach mamy sporo lekcji WF-u. Dzieci muszą ćwiczyć, ponieważ w ten sposób też dotleniają swój mózg, wychodzą też na boisko szkolne. One po takim dotlenieniu mózgu na pewno lepiej pracują, ta nauka jest efektywniejsza. Kolejnym minusem, który bym tutaj wymieniła, to dla nas, dla nauczycieli jest też na pewno obiektywne ocenianie. No i tutaj wiemy, jak to jest, prawda? Jesteśmy połączeni z uczniem online. No mamy tutaj różne takie programy, za pomocą których możemy przeprowadzać klasówki, sprawdziany, <laughs> nie wiem, testować ich w jakiś sposób. Ale my też wiemy, że ci uczniowie, będąc z nami właśnie tutaj, łącząc się no, poprzez monitor, to gdzieś tam pod stołem mają swój telefon, czy między sobą szybciutko przesyłają, a oni, my wiemy doskonale, to potrafią, czy korzystają właśnie z jakichś tam innych swoich aplikacji. No i dlatego tutaj myślę, że oceny są w tym zdalnym nauczaniu dużo wyższe, niż by faktycznie były w takim nauczaniu szkolnym. Na pewno minusem jest też brak zajęć takich dodatkowych. Brak zajęć dodatkowych, wszelkiego rodzaju kółek, tak, czyli na przykład, nie wiem, kółka strzeleckie, fotograficzne, aktorskie, taneczne. Tego w tej chwili nie ma. A też dzieci no, nie mogą skorzystać z tego gdzieś w jakichś klubach na zewnątrz, ponieważ takie kluby w obecnej trudnej sytuacji są zamknięte. Nie ma zatem tego takiego relaksu, nie ma takich spotkań towarzyskich, tych niby szkolnych, ale troszeczkę pozaszkolnych i tego brakuje. No i taki ostatni argument przeciwko temu nauczaniu zdalnemu online to jest przede wszystkim nasze zdrowie i chodzi mi tutaj o nasze oczy, o nasz kręgosłup, a także o naszą otyłość, tak? Ponieważ siedzimy w domu, siedzimy przed ekranem, bardzo często dużo więcej jemy i tutaj wiadomo, że otyłość niesie za sobą kolejne choroby. Także mam nadzieję, że to nauczanie zdalne, okej, ono jest, ale na dłuższą metę można znaleźć sporo negatywnych minusów. Minusy są negatywne, także na pewno można znaleźć tutaj sporo minusów. I zakończenie. Nawiązuję zawsze do tego, co postawiliśmy sobie, jaką tezę postawiliśmy w pierwszym paragrafie. Relacjonujemy jeszcze, w pewnym sensie podsumowujemy wszystkie nasze argumenty za, przeciw, może w innych słowach, ale pamiętajmy, żeby też nie dodawać nic nowego, żeby nie pojawiły się jakieś nowe argumenty niewspomniane wcześniej. Zatem według ogólnie przyjętych kryteriów oceniania moje zakończenie brzmiałoby tak. Stanęliśmy w obliczu ogromnego wyzwania, dla wielu bardzo trudnego, ale wyzwania, w którym powinniśmy równoważyć plusy i minusy. Poszukujmy, współpracujmy ze sobą, urozmaicajmy, a przede wszystkim inwestujmy w siebie. Inwestycja w siebie to inwestycja w nasz rozwój, również inwestycja w naszych uczniów, czyli inwestycja w efektywną naukę. Koniec rozprawki. Czy zdałam? No, przekroczyłam limit słów, o którym mówiłam na samym początku. Mam nadzieję, że ktoś tam łagodnym okiem na to spojrzy. I poddaję się oczywiście krytyce, tej konstruktywnej. Liczę na tę wyrozumiałość. Dodam jeszcze coś od siebie. Taką ważną rzecz, myślę. Zwracam się teraz do wszystkich nauczycieli języka angielskiego, anglistów. Jeżeli chcielibyście, by wasza praca była naprawdę efektywna, zachęcam do odwiedzenia strony programu English Teaching na Facebooku, gdzie będziecie mogli Państwo naprawdę skorzystać z wielu proponowanych działań, wielu projektów, akcji, możliwości, jakie stwarza nam świat w tej chwili, a program English Teaching do nich dociera i nam je podaje na tacy. Także zapraszam bardzo serdecznie i do zobaczenia. Dziękuję bardzo.